Serce oddaję Tobie.
To ja. A to Wojtek.
Panie Boże, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Nie wyłączaj!
Łeś, spojrzałeś na ten świat i na moją duszę. Jestem ufną osobą. Nie, Panie Boże kochany.
Bo...
Spojrzałem i wyrzekłeś na imię.
O.
Panie Jezu.
Dobra. Może się pomódlmy za Wojtka.
Proszę, zaczynaj.
W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Ojcze nasz, świętego Amen.
Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, ten, jako na ziemi chleba powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, bądź królestwo Twoje, e, bądź wola Twoja, jako na ziemi. No dobra, to ziemia, niebo, e, co to za różnica?
Czy winy, jaką i my
winy, jako my
Jako my
odpuszczamy
odpuszczamy naszym winowajcom.
odpuszczamy swoim winowajcom.
I nie uczestnicz na pokuszenie,
swoim
I módl się od...
ale nas zbaw od złego. Amen.
Amen.
Wojtku, za Ciebie patrzę spełnienie.
w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
No niestety, no. E,
Był Wojtek, nie ma Wojtka.
Czego ty zapaliłeś świecę? Zgaś świecę!
Jaką świecę?
Zgaś świecę!
Jaką świecę?
Ja słyszę świecę, kurwa, śmierdzi świecą!
no to, e, to miej do tego, do kangura pretensje, a nie
Ja nie mam żadnej świecy.
To kargul pali pewnie ty. No, dobra, dobrze.
Kargu!